Cześć, witam bardzo serdecznie w drugiej części odcinka czy materiału dotyczącego I B S, zespołu jelita drażliwego. Na wstępie chciałbym jeszcze króciutko powiedzieć na temat przyczyn, ponieważ w pierwszym filmie zarysowałem temat stresu, natomiast bardzo często problemem jest stosowanie przewlekłej antybiotykoterapii w przeszłości, ponieważ w głównej mierze mówimy tutaj o ingerencji w naszą mikrobiotę. Wówczas często może dochodzić do pewnych zaburzeń żołądkowo-jelitowych, może się to manifestować I B S, czy również SIBO, czyli przerostem flory bakteryjnej jelita cienkiego. Dodatkowo warto zwrócić uwagę poza antybiotykoterapią, która może bardzo mocno ingerować w mikrobiotę, również na dietę bardzo monotonną. Dietę, która nie dostarcza odpowiedniej podaży błonnika pokarmowego, który znów jest bardzo istotnym składnikiem i pożywką dla naszych bakterii, co wpływa też na naszą mikrobiotę jelitową. I jeszcze jeden rzecz, jedna rzecz, na którą bardzo mocno należy zwrócić uwagę, no to niepotrzebne eliminacje produktów z diety, ponieważ ten właśnie gluten, tak, ta monotonność diety może powodować, że dieta jest niedoborowa w składniki odżywcze. Też często może występować problem celiakii, dlatego tak ważne jest to, żeby odpowiednio pokierować tą diagnostyką i mieć na przykład problem, że mówimy o celiakii, a nie o I B S, ponieważ też dieta bezglutenowa zawsze będzie nosiła za sobą karb większej ilości niedoborów, na przykład witaminy z grupy B, czy ogólnie między innymi witaminy B dwanaście. Tu mówimy ogólnie też o takich dietach bardzo monotonnych. I tak jak wspomniałem, nad tym wszystkim też jest potężny trigger, czyli ten stres, nad którym powinniśmy starać się zaplanować. Przechodzimy natomiast do konkretów pod kątem diety. Dieta, która ma zastosowanie, to dieta low FODMAP. FODMAP to jest skrót od Fermentable Oligosaccharides, Disaccharides, Monosaccharides and Polyols. Więc my rezygnujemy ze specyficznych, łatwo fermentujących węglowodanów w naszych jelitach. I mam tu na myśli laktozę, fruktozę, fruktany oraz alkohole cukrowe, jak na przykład sorbitol. Chciałbym też powiedzieć Tobie, o jakie konkretne produkty chodzi. Te produkty, które będziemy eliminować z diety i robimy to na trzy cztery tygodnie, ponieważ też nie możemy w nieskończoność takiej diety nie trzymać, bo ona niesie za sobą ryzyko wielu niedoborów. Celem jakby pierwszego etapu jest to, żeby niejako zregenerować te nasze jelita, a później stopniowo wprowadzać właśnie te produkty do diety, czyli tą laktozę, fruktozę, fruktany czy alkohole cukrowe. No bardziej tutaj powiedzielibyśmy po prostu najczęściej słodziki typu erytrytol, ksylitol i tak dalej.
Natomiast jeśli chodzi o konkretne produkty, które eliminujemy, no to eliminujemy cały nabiał z laktozą, czyli wszystkie produkty zawierające laktozę out z naszej diety na okres czterech, czasami nawet mówi się o sześciu tygodni, w zależności od tego, jak mocne były dolegliwości. Bezpiecznie to jest ten okres trzech, czterech tygodni. Później stopniowo na przykład możemy zacząć od wprowadzania jednej grupy, na przykład produktów mlecznych. Kolejna jakby rzecz, którą, z której rezygnujemy w diecie, no to będą takie owoce jak jabłko, gruszka, awokado, mango, z tego względu, że te produkty no to w głównej mierze są źródłem fruktozy. Kolejna rzecz, no to będziemy rezygnować z czosnku, cebuli, strączków, brokułów, ponieważ tam mamy dużą zawartość fruktanów, które też mogą nasilać teże te dolegliwości. No i mamy pszenicę, jęczmień czy żyto, więc summa summarum to ta dieta ma wymiar trochę taki bezglutenowy, bezlaktozowy. Natomiast znowu nie chodzi o sam gluten, o laktozę tak, ale nie o gluten, ponieważ tutaj mówimy bardziej o substancjach zawartych w zbożach, o tych łatwo fermentujących węglowodanach. Niestety finalnie ta duża ilość łatwo fermentujących węglowodanów, no to prowadzi do nadprodukcji gazu w wyniku fermentacji tychże węglowodanów i to między innymi objawia się tymi wzdęciami brzucha, o których rozmawialiśmy. I tu, o czym mówiłem w materiale pierwszym, że często osoba szuka informacji na temat tego, jak zdrowo się prowadzić, jak wprowadzać zmiany w swojej diecie, no i na przykład przeczytała, że warto korzystać z produktów pełnoziarnistych, więc wprowadza do swojej diety pieczywo żytnie, które jest high FODMAP, tak, czyli zawiera łatwo fermentujące węglowodany. Później zaczyna na przykład poszerzać swoją wiedzę, no i przeczytała, że trzeba dorzucać większej ilości owoców do diety, więc korzysta z jabłek, z gruszek, z wiśni, z mango, z awokado i to też są produkty high FODMAP. Dodatkowo też przeczytała wartościowy artykuł, że nie ma sensu rezygnować z laktozy, no bo też trzeba mieć źródło wapnia, dlatego korzysta z nabiału w diecie, czyli produktu zasobnego w laktozę, również który ma tendencję do łatwego fermentowania w jelitach. No i dodatkowo też przeczytała ta osoba, że warto w diecie zmniejszyć ilość mięsa na rzecz strączków, no i dodatkowo korzystać z czosnku czy cebuli, czy na przykład brokuła, tak? Które też są znowu high FODMAP. No i to jest wszystko prawdą, jeśli mówimy o osobie, która nie ma zespołu jelita drażliwego, ponieważ jeśli mamy pacjenta z I B S, to my rezygnujemy z tej gamy produktów, czyli dla przypomnienia produkty high FODMAP to produkty zasobne w łatwo fermentujące węglowodany, laktoza, fruktoza, fruktany oraz alkohole cukrowe.
Kolejna, kolejny etap tej diety, jak wspomniałem, polega na tym, żeby stopniowo wprowadzać dane produkty do diety i naszym celem ostatecznie jest to, żeby po no, dosyć długim procesie, ponieważ my powoli wprowadzamy te produkty, czyli na przykład to nie jest tak, że cztery tygodnie nie było mleka, no i nagle pijemy pół litra mleka. Nie, powolutku. I ostatecznie i celem naszym jest to, żeby zbudować pewną gamę produktów, która w fajnych ilościach będzie dobrze przez nas tolerowana. Czyli dla przykładu wybudujemy w sobie, a w zasadzie w naszym organizmie taką kondycję, że świetnie poradzi sobie dla przykładu ze szklanką mleka. Pół litra może nie, ale szklanka mleka już ok. I to już będzie fajny sukces, że na przykład stolerujemy już pięćdziesiąt gram czy tam jedną czwartą połowę cebuli, że stolerujemy na przykład dodatek ząbków czosnku do produktu, do danego dania, tak? Więc to już będzie naprawdę sukces i to jest naszym celem. Nie robimy tak i pacjenci z tym często mają problem, że oni boją się wprowadzać te produkty do diety, no bo boją się powrotu dolegliwości. No jest to jakby z jednej strony zrozumiałe, natomiast pamiętajmy, że dieta low FODMAP nie może być zbyt długo stosowana, bo niesie za sobą ryzyko wielu niedoborów. Natomiast jeszcze króciutko chciałbym ten temat jakby zakończyć tematem suplementacji i krótko ten temat już całościowo podsumować. W kontekście suplementacji dobrą literaturę mają też niektóre szczepy probiotyczne. Będzie to Lactobacillus rhamnosus G G czy Lactobacillus plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V. Potrzeba jeszcze co prawda większej ilości badań, żeby wprowadzać rutynowo właśnie taką suplementację, natomiast warto mimo wszystko wzbogacać dietę pacjenta o probiotyki dedykowane zespołowi jelita drażliwego. Bardzo dobrze działa też kwas masłowy, czyli naturalnie występujący kwas w jelicie grubym, który jest źródłem energii dla kolonocytów, czyli komórek nabłonka jelitowego. Bardzo fajnie regeneruje to jelita i według badań kwas masłowy stosowany przez trzy miesiące bardzo dobrze wpływa na odbudowę też nabłonka jelitowego. Kolejna rzecz to omega trzy ze względu na działanie przeciwzapalne, a no niestety bardzo złe rzeczy dzieją się w jelitach. Sama nazwa procesy fermentujące, które gdzieś, de-, gdzieś ostatecznie będą powodowały występowanie wzdęć, no to nie brzmi zbyt dobrze, tak? Więc w tym wypadku kwasy omega trzy mogą działać bardzo korzystnie. Kolejna rzecz to już bardziej doraźnie, czyli Iberogast czy Espumisan, czyli takie środki, które w sytuacji występowania wzdęć, czy na przykład no, mamy jakąś uroczystość, no i chcemy zjeść produkt zasobny na przykład we fruktany, w high FODMAP, niech to będzie jakieś ciasto, pizza i tak dalej, no to warto posiłkować się wtedy na przykład takim Iberogastem czy Espumisanem. Dodatkowo imbir czy mięta, czy świeże i suszone zioła ze względu na też silne działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne, podobnie jak w kontekście kwasów omega trzy, przy czym omega trzy stawiamy po prostu wyżej.
I podsumowując niejako ten temat zespołu jelita drażliwego, zaznaczę tylko, że temat I B S jest bardzo mocno szeroki. Ja naprawdę to do takiej malutkiej pigułki wiedzy to zebrałem dla Ciebie. Natomiast temat no to wymagałby kilkugodzinnego, solidnego szkolenia. Natomiast jakby zbierając to całkowicie do najważniejszych punktów, to zespół jelita drażliwego jest bardzo poważnym schorzeniem i powinniśmy zwrócić uwagę na odpowiednią diagnostykę, ponieważ często zespół jelita drażliwego może swoimi objawami czy współwystępować z innymi problemami typu celiakia, czy na przykład może to być też SIBO, e, mogą to być e, no, inne choroby typu nieswoiste choroby zapalne jelit, jak choroba Crohna czy wrzodziejące zapalenie jelita grubego, więc potrzebna jest zawsze na wstępie odpowiednia diagnostyka, żeby lekarz określił, z czym dokładnie mamy problem. Kolejna jakby sprawa pod kątem I B S, jeśli wiemy, że jest to już I B S, to najlepsze w literaturze ma zastosowanie dieta low FODMAP, gdzie rezygnujemy z łatwo fermentujących węglowodanów, które nasilają dolegliwości żołądkowo-jelitowe, które utrudniają codzienne funkcjonowanie człowiekowi, który ma chorobę właśnie zespołu jelita drażliwego. No i w tym wypadku rezygnujemy, tak jak wspominałem dzisiaj, z laktozy, fruktozy, fruktanów oraz alkoholów cukrowych, czyli wszystko, co kończy się na ol, tak? Erytrytol, ksylitol nie będzie na początku diety miało zastosowania. I uważamy też na, na oczywiście laktozę, czyli cały nabiał odstawiamy, owoce typu jabłka, gruszki, rezygnujemy z cebuli, z czosnku. Pamiętajmy też, że pszenica, jęczmień, żyto, czyli niejako dieta taka bezglutenowa, bezlaktozowa, przez pierwsze trzy cztery tygodnie ma zastosowanie. Później natomiast powoli wprowadzamy jedną gamę produktów, na przykład laktozowych, na przykład możemy wprowadzać pieczywo i tak dalej. I powoli jakby dochodzimy do tego, że pacjent buduje gamę produktów, które dobrze toleruje w konkretnych ilościach. Dodatkowo pacjent powinien zwrócić uwagę na to, żeby odpowiednio zarządzać sobą w stresie, dorzucić aktywność fizyczną, na pewno nie jeść też w pośpiechu, ponieważ to wszystko też może generować nasilenie objawu zespołu jelita drażliwego. Pamiętajmy więc, że komplementarne podejście do tematu, zwrócenie uwagi na odpowiednią dietę, czym zajmie się dietetyk, odpowiednią diagnostykę, czym zajmie się lekarz i czasami wdroży odpowiednią farmakoterapię, jak również odpowiednie zarządzanie w stresie, gdzie może często pomóc psycholog czy psychoterapeuta, to w ten sposób możemy komplementarnie i odpowiednio pacjentowi pomóc. Jeśli będziesz miał jakieś pytanie dotyczące zespołu jelita drażliwego, jak tą dietę bilansować, jak ją układać, zapraszam Cię serdecznie do zadawania pytań w komentarzu.
No i oczywiście być może uda się kiedyś dla Ciebie przygotować bardziej złożony materiał, gdzie już nie tak ogólnie, ale bardziej szczegółowo będę chciał ten temat przedstawić. Natomiast dziś serdecznie dziękuję za Twoją uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach szkoleniowych. Pozdrawiam serdecznie, hej!